Zaczynamy, tak? Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, to powoli tak budujemy taką ścieżkę poetycką z takimi przystankami różnymi. W ten sposób zaczyna się we Wrocławiu nowa tradycja. Nie wiem, jak to wygląda w innych częściach Wrocławia, ale tutaj w centrum nie znam takiego miejsca, gdzie by w ciągu tygodnia było czterech poetów. To jest dużo. Przychodzą, zjawiają się, wygłaszają przemówienia płomienne, budzą emocje, rodzi się dyskusja, odchodzą, pozostawiają ślady, dyskutujemy wtedy o nich, rozmawiamy, co się dzieje. Ech, także myślę, że to jest dobry, dobry czas dla tego klubu. Mieliśmy Kellera, Węcla, Polkowskiego ostatnio. No i teraz mamy pana Tadeusza Zacharę. Właściwie to mam zawsze taki problem, jak przedstawiać poetę, bo tak idziemy w biografię, to znaczy mówimy, urodził się tam i tam, chodził do szkoły tam i tam, studiował to i to, zdobył taką i taką wiedzę, czasami doktorat, czasami profesurę. Ale to w żaden sposób nie, nie wyjaśnia istoty rzeczy. To są takie, takie jak gdyby zewnętrzne okoliczności tego, że ktoś gdzieś tam się pojawił na świecie i w jakim środowisku się znalazł, bo to, co jest istotą poezji, to, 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 to jak gdyby w innych, w innych rejonach się mieści, to się mieści gdzieś tam głęboko w człowieku i prawdopodobnie specjalnie to nie jest zależne od tego, czy, czy on się urodzi w Warszawie, czy w Poznaniu, czy w Krakowie. Dobry poeta może być znakomitym poetą, może być ten, który się urodził na wsi, i bardzo złym poetą ten, który się urodził w Nowym Jorku. Także kwestia, kwestia urodzenia i takiej, że tak powiem, biografii specjalnie nie ma znaczenia, ale ponieważ chcemy wiedzieć mniej więcej, z kim mamy do czynienia, to ja wykorzystując swoją wiedzę encyklopedyczną pozwolę panu, panie Tadeuszu, parę słów. Warszawiak, urodzony w Warszawie. Gdzieś tam poczytałem sobie, że to warszawskie pochodzenie ma swoje źródła trochę głębsze, bo gdzieś tam aż do Wilna, korzenie jakieś wileńskie, ale to pan później nam ewentualnie powie. Co byłoby dobrym znakiem, bo, bo, bo kresy zawsze tak dobrze świadczą o, o człowieku, że gdzieś tam stamtąd krew swoją prowadzi do żył.
No ale mamy Warszawę, studia, szkoła główna, to bardzo taka prestiżowa szkoła od, od, od lat, Wyższa Uczelnia Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego. Tam było pewnie dużo wydziałów i pan studiował na Wydziale Leśnym, tak?
Tak.
Tak, Wydział Leśny. Bardzo ambitny człowiek, zrobił doktorat pewnie, tak? Zrobił pan czy robił pan?
No, zrobiłem już dawno, powinienem tak. zrobić y, habilitację, ale jakoś nie, ale jeszcze nie zrobiłem.
Aha, ale doktorat już, doktorat na plecach jest. No i ten, i pan robił ten doktorat w Instytucie Badawczym Leśnictwa w Sękocinie. Gdzie jest ten Sękocin, proszę nam powiedzieć? Bo to
To jest dwadzieścia kilometrów od Warszawy w stronę na, w stronę na Kraków.
na północ, na Kraków, na południe, tak, na Warcie. No i tam pan pracuje do tej pory, jeśli dobrze się zorientowałem. Kocha pan przyrodę, naturę, lasy, pola, łąki, ptaki, rzeki, jeziora, stawy. Miłośnik przyrody. Zdradził gdzieś tam pan w swoich enuncjacjach, że mm, lubi pan poezję śpiewaną, Kaczmarski, Gintrowski, Krzysztof i ktoś tam jeszcze. Lubi pan wędrować po górach. Lubi pan ogniska z przyjaciółmi, czasami piwo. Nie wiem jak często, ale piwo też. Lubi pan felietony pisać w, w takim kwartalniku w tej chwili chyba Echa Leśne. No i bardzo aktywny jest pan w internecie, więc jeżeli państwo grasują po, po internecie, to tam na pewno pana spotkają. Występuje pan dość oryginalnym, pod dość oryginalną nazwą Dziad Borowy. Dziad Borowy.
Znaczy dziad, dziad Borowy to występuje na, w swoim, na blogu w swoim macierzystym instytucie, natomiast na większości forów jestem znany jako Brzost.
Mm. Jako wrzos. No.
No jeszcze byłeś Zacheuszem.
Tak.
A z Zacheuszem jestem nadal jako felietonista Ech Leśnych.
Mm. No i ciekawa jest też taka droga, droga poetycka. Właściwie pan, pan zaczął swoją twórczość poetycką w młodości, w takiej wczesnej dość młodości. Uprawiał ją nie, nie za długo i później była przerwa. Mieliśmy już taki drugi przypadek tutaj. Ostatnio Polkowski mówił nam o tym, że, że, że miał dziewiętnaście lat przerwy, pan miał dłuższą przerwę, dwadzieścia pięć lat, pół wieku, ćwierć wieku.
To, to, to też interesuje. Próbowałem z, z Polkowskiego wycisnąć, skąd ta, to nawet próbowałem go tak trochę zaatakować, mówiąc, że jak siekierą uciął, się na to bardzo obruszył, że siekierą się nic tam u niego nie ucinało. Ale chodziło mi o to, że nie jest tak w twórczości, że nagle się coś ucina w jednym miejscu, jak gdyby spada na nas jakaś klęska, chyba rzeczywiście jakaś klęska. Ja myślę, że nam Polkowski nie zdradził tego, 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 co powinien był powiedzieć. Ja myślę, że on po prostu poszedł w politykę bardzo, bardzo mocno i to, to wysysało z niego krew. Pan w politykę, z tego co wiem, nie poszedł za mocno, w każdym razie nie wiem nic o tym. No ale te dwadzieścia pięć lat takiej ciszy poetyckiej było. Może na początek, co się stało?
Trudno powiedzieć, po prostu przestałem. Tak, mam taką teorię, że to ja piszę wtedy, kiedy, kiedy odczuwam jakiś niepokój i niepewność co do tego, jaką, co wybrać, to jest jakieś takie yy, rozważanie, wadzenie się z, z sobą i z Panem Bogiem. Natomiast to się, yy, ta moja twórczość wtedy się urwała wtedy, kiedy poznałem moją żonę, założyłem rodzinę, szybko się pojawiły dzieci, no, było, po prostu się zaczęło normalne, intensywne życie, i, ale jak, jakby takie ukierunkowane. Nie odczuwałem wtedy jakiejś takiej potrzeby pisania.
No ale zabrzmiało to groźnie, kiedy poznałem żonę, przestałem pisać.
No ale
Byłem szczęśliwy wtedy.
no to właśnie, właśnie, właśnie może być coś takiego, że w momencie człowiek jest w pozytywnym sensie na kursie i na ścieżce i, i w związku z tym nie, nie, nie ma jakichś takich większych wahań, niepokojów. Po prostu żyje.
To teraz przyszły niepokoje.
A potem, no, a potem a,
No, no tak, ale to dwadzieścia pięć lat. To czy, czy w ciągu tych dwudziestu pięciu lat nie, nie targnęło panem coś? Nie, nie.
Kurs czy ścieżka właśnie.
nie wiem, to jest
Bo to były, bo
to, to, to powiedziałby inny klasyk, dobre pytanie, ale trudno
trudna odpowiedź.
trudno odpowiedź. Może też dlatego, że jakby pisałem tak sam dla siebie i nie miałem specjalnego odzewu. Nie byłem pewny, czy to w ogóle ma jakąś wartość, że to, że to kogoś tam porusza. Potem pamiętam, że w takim dość przełomowym momentem była operacja serca w wieku czterdziestu lat, kiedy miałem takie zatrzymanie w życiu. Przez kilk, potem przez parę miesięcy byłem na zwolnieniu i odnalazłem w archiwum Swoje przepisane wiersze, które przepisała na czysto moja żona, bo ja mam bardzo brzydki charakter pisma i, i to było w stanie takim nieporządnym, także to w ogóle jej zawdzięczam to, że te wiersze nie przepadły w pomroce dziejów i gdzieś tam nie wylądowały na makulaturze. Ja je odnalazłem, przepisałem je sobie już na, na komputer i podesłałem na y, forum Lasy Polskie. To jest taki, taki portal społecznościowy leśników. I zobaczyłem, że tam się niektórym bardzo spodobały. Coś tam odnaleźli takiego, co ich porusza. No i ja stwierdziłem, a może w takim razie to ma sens, może się nad, to, nad tym warto skupić i warto się tym zająć. I potem mnie spytali, czy coś jeszcze, czy coś jeszcze piszę. Ja napisałem nie, że nic, nic nie piszę. A potem pomyślałem, dlaczego nie. To i w którymś momencie yy, rzeczywiście coś się, yy, coś się odblokowało. Napisałem, napisałem jeden wiersz, potem parę następnych. No pot, potem przyszła katastrofa smoleńska, która wyzwoliła we mnie dość duże pokłady emocji, których i stąd się wzięły wiersze nowe, które również udostępniłem, które też, jak się okazało, zdobywają pewien odzew. No, no i pot, a potem się z, zjawił Piotr Wolter, który powiedział, że zakłada wydawnictwo i będzie drukował nieznanych, niedocenionych poetów. No więc tak pomyślałem, no to, to może właśnie nadszedł mój czas, jest okazja, żeby, się, żeby z tym, z tą twórczością wyjść gdzieś bardziej do ludzi. No i tak powstał mój jedyny dotąd tomik wierszy.
Miał pan takie dwie fale, jeśli dobrze znam pana biografię twórczą. Pierwsza fala mm, takiej poezji dość mocno mm, podyktowanej bieżącą sytuacją polityczną, mianowicie stan wojenny. I wtedy czytałem kilka pana tekstów z tamtego okresu i one rzeczywiście oddają atmosferę tego czasu. Później było to milczenie dość długie i wreszcie dwa tysiące dziesiąty rok. Znowu znam pana z tego okresu wiersze, które nawiązują z kolei do tych dramatycznych wydarzeń związanych z tragedią o tych prawie stu Polaków. Ale nie tylko. W ogóle ten czas jest taki napięty dość. Tak się zastanawiam, <clears throat> czy, czy, czy pana wyobraźnia nie, nie, nie działa, czy nie uruchamia się w takich momentach szczególnych, szczególnych dramatycznych napięć. Proszę jakoś skomentować to.
I no jest, jest coś w tym, bo jak ja przeglądałem te swoje młodzieńcze wiersze, to tak mm, oceniałem krytycznie, że przebija przez nie jakiś taki w znacznej mierze pesymizm, że one nie są pogodne. I to mogło wynikać z tego, że kiedy mnie coś tam porusza, no to ja piszę, żeby się jakoś z tym zmierzyć. A kiedy czuję się dobrze, to, to wtedy jakoś, nie wiem, czy nie potrafię tego dobrze oddać, czy nie, czy nie odczuwam potrzeby. Dopiero w ostatnim okresie trochę udało mi się również napisać parę utworów, które pisanych nie pod wpływem jakiegoś stresu, tylko do takiej spokojniejszej refleksji.
Przeczytałem pana, nie wiem, może z trzydzieści, może dwadzieścia parę utworów ostatnio. I właściwie nie znalazłem u pana tego, co nazywamy liryką miłosną, czy liryką w ogóle, jako, jako taką próbą pewnej takiej manifestacji uczuć wobec najbliższej osoby. Poeci dość często piszą do swoich żon, do swoich kochanek, do swoich umiłowanych kobiet. U pana być może nie znam żadnego, ale nie spotkałem. Czy coś z tego gatunku ma pan?
To znaczy mam, ale tak obiecałem żonie, że nie będę tego upubliczniał. <laughs> To jest, to, że tak.
Czyli pan Stanisław się nie myli.
Tak. Znaczy, może jest tak, jed, jed, jeden jest utwór, który tak, ale to jest też takie z, ty, z tych nowszych, to takie
Żonie nie powiemy.
spoj... Co?
Nie powiemy.
Żonie nie powiemy.
Nie. Tak wszystko będzie na YouTubie.
Wszystko będzie w internecie. Cholera.
Ale my nie powiemy.
Jeszcze tej nocy.
Tak, ale to nie, to, takich, takich bezpoś, bezpośrednio, bezpośrednio pisanych to rzeczywiście no,
A czy to wynikało z tego, że żona pana o to poprosiła, czy jakaś umowa cicha między wami?
no tak, rzeczywiście, no żona ceni sobie prywatność, nie lubi portali społecznościowych, innych takich miejsc. No, uważa, że powiedzmy nie wszystko powinno być na sprzedaż, także są, są utwory, które napisałem, które były dedykowane tylko żonie i y, inne osoby no, no już powiem, nie miały do nich dostępu.
To nie jest taka tyrania domowa?
Jasne.
No.
Nie.
Co mam odpowiedzieć?
Wyłącz
<laughs> Nie,
Nie.
kamerę, Tadeusz.
nie, to jest...
To się inaczej nazywa.
To, to znaczy, znaczy jest, to jest, jest tak, że yy, każda, każda ze stron ma swój, ma swój yy, rodzaj zachowań, które można określić jako tyranię.
No dobrze.
Nie wiem, nie wiem, kto jest, yy, że tak powiem, tak.
Większym tyranem.
Tyranem.
No dobrze, to przejdźmy do wierszy. Proszę poczytać.
Dobrze, to znaczy, yy, tak, wybrałem trochę yy, większy zestaw niż